Temat dzisiejszego nagrania jest taki, czy ja kocham siebie, a jeżeli tak, to na jakim poziomie? Zbadamy sobie przed tym programem, który opisałam w zakładce społeczność, tam została przygotowana dla Was ankieta, czy chcecie brać udział w takim programie ku miłości własnej, gdzie będę nagrywać właśnie filmy z odcinkami, przygotowując Was, otwierając Was na miłość własną. Także dzisiaj sobie zrobię takie badanie, jak to wygląda w ogóle z nami wszystkimi, jak to teraz funkcjonuje. Za jakiś czas, jeżeli będę nagrywać filmy o miłości własnej, będę drugi raz nagrywać taki film, potem kolejny raz, kolejny raz będę robić takie badania, jak i w każdym projekcie są badania. <laughs> Na samym końcu zrobimy topową ewaluację, więc będzie podsumowanie programu ku miłości własnej. Też możecie brać w tym udział, możecie pisać komentarze, zobaczymy. Teraz tak, wybierz sobie kartę myśląc o sobie, oczywiście, bo to dotyczyć ma Ciebie. Ta karta, którą wybierzesz, przedstawia to, co Ty czujesz i to, co intuicja ściąga, mówiąc o Tobie. I zaraz do każdej karty odpowiem na to pytanie. Zaczynamy. Czy Ty kochasz siebie? Skupiasz się na tej karcie, skupiasz się na sobie. Czy Ty kochasz siebie? Czy Ty kochasz siebie? No tak, kochasz siebie. Mhm. To nie jest taka miłość poprzez ego, to jest coś, co Ty w sobie bardzo mocno odczuwasz. Mhm. Mogłam tu ściągnąć ludzi urodzonych w okolicach czerwca, szóstki numerologiczne, może w czerwcu, w okolicach lata bardzo ktoś z Was mocno pracował nad miłością własną, być może teraz pracujecie, bo mamy czerwiec, tak? W tym roku też, bo mamy 6 z roku numerek 6, ale też to może być po prostu taki czas trudny, który Ty przeżyłeś, przeżyłaś, który się wiązał z tym, że poprzez jakieś ciężkie doświadczenia bardzo mocno pokochałaś, pokochałeś siebie, tak? Zobaczmy, na jakim poziomie Ty teraz jesteś w miłości własnej. Czytamy tutaj w skali od 1 do 12.
Na jakim poziomie jesteś miłości własnej? Jaki ty teraz uzyskałaś? Siódemeczka, pięknie. Słuchajcie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Na +7 jesteś, tak? Czyli no tylko pozazdrościć. Czyli tak jakby też ktoś z Was się oddaje temu przeznaczeniu, prawda? Ma to prowadzenie, wierzy w przeznaczenie. Siódemki numerologiczne, ludzie tak samo mówię, urodzeni w okolicach lata tutaj. Ludzie, którzy pracują być może teraz albo kiedyś pracowali w okresie letnim, albo teraz pracujecie nad sobą bardzo ładnie. Siódemeczka pięknie. Co jeszcze powinnaś, powinieneś zrobić, aby jeszcze bardziej poczuć tą miłość własną? Poszukamy rady dla Ciebie. <laughs> Ty po prostu musisz zacząć od nowa. Nie wiem co od nowa, bo to jest ogólna karta. Ona zawsze mówi, że zaczynamy nowy cykl, zaczynamy od nowa, wchodzimy w coś od nowa na czystej karcie, tak? Pięknie. Nie wiem, czego to może dotyczyć, bo to może dotyczyć wszystkiego. Pracy, związku, wyprowadzki, wyjazdu, tak? To może dotyczyć wszystkiego. Natomiast to, gdzie coś jeszcze tutaj czujesz, że to jeszcze gdzieś ciągniesz jakiś bagaż, bagaż, bagaż za sobą, tutaj karta radzi, zacznij od nowa. Może od nowa patrzeć na siebie, może od nowa spostrzegać świat, może od nowa na przykład otworzyć się na wiarę, na duchowość, na ludzi, no nie wiem na co, <laughs> na swoje zdolności. To jest tak pokazane. Dziękuję Ci pięknie, gratuluję Ci z całego serca i zapraszam do kolejnych filmów. Pa, pa. Mam Twoją kartę, skupiasz się na sobie, myślisz teraz o sobie, tak? Mocno się zastanawiasz nad sobą, myślisz o sobie. Czy Ty kochasz siebie? Czy Ty masz miłość własną do siebie? Czy Ty kochasz siebie? A te dwie mnie przyciągnęły. Tutaj, no tak, tutaj w ogóle tak. Jeżeli chodzi o kartę, to ktoś z Was albo tutaj brakuje mu jakiejś osoby wspierającej, jakiegoś pocieszyciela, jakiegoś przyjaciela, z kimś, kogoś, z kim był związany, albo po prostu ktoś z Was się troszeczkę odizolował, tak? Jest teraz skupiony na sobie, nie potrzebuje wsparcia, nie chce wspierania, pracuje teraz nad sobą. I co jest ciekawe, ponieważ przyciągnęły mnie dwie karty. Jedenastki, zobacz, jedenastki. A tu jest trójka, to jest ogromna duchowość, tak? I dwie jedenastki mnie przyciągnęły, czyli tak, można powiedzieć, że weszłeś na nową drogę życia. Jest tu prowadzenie, ale czasami w siebie wątpisz.
Tak jak bardzo siebie kochasz, bo skala się kończy na 12, jest taki czasami przychodzi moment, że tak jak po prostu siebie kochasz, tyle ile energii wkładasz w miłość własną, ile już drogi przeszłaś, przeszedłeś ku miłości własnej, tak czasami jest mocne uderzenie w wątpienie w siebie. Ale zobacz, jest jak gdyby odpowiedź na tak. Gdyby nie było tej karty, powiedziałabym, że no, ktoś z Was nie kocha siebie, ale jest, tylko jest to wątpienie. Wątpienie na tej samej granicy, tak? Czyli im bardziej popracowałam nad sobą, zrobiłam holendarną, taką ogromną pracę nad miłością własną, czasami mam takie coś, że wątpię w siebie. Z taką samą mocą wątpię w siebie. Mam taki dół straszny. No. Zobaczmy, na jakim poziomie miłości własnej już jesteś w skali od 1 do 12. Na jakim poziomie na skali od 1 do 12 ty jesteś na tym poziomie miłości własnej. Teraz? Zobacz, jaki masz poziom zwątpienia. Masz teraz poziom mega zwątpienia w siebie. Ktoś z Was mocno tutaj upadł. No. Ktoś z Was mocno tutaj upadł w dół. Ojejku, jejku. No to teraz tak. Jaka jest dla Ciebie rada na to, aby odzyskać tą miłość własną? Jaka jest dla Ciebie rada, aby podnieść się? Usłyszałam podnieść się, wreszcie się podnieść. Zacznij kwitnąć, zacznij rozkwitać, zacznij się cieszyć. Usłyszałam takie słowa tutaj. Jaka jest dla Ciebie rada na tą miłość własną? Poczekaj. Jeżeli coś się wydarzyło w Twoim życiu strasznego, przykrego, okropnego i faktycznie dobiło Cię teraz do dna, to poczekaj, bo tutaj potrzebny jest czas. Jeżeli ktoś jest przeciwko Tobie, robi za Twoimi plecami, jeżeli dotykają Cię gdzieś jakieś sytuacje teraz ciężkie, trudne, związane z przykrymi doświadczeniami, To samo się ma wszystko rozwiązać. Nie próbuj teraz ty być osobą, która albo bierze tą ciężkość na siebie, albo próbuje szukać teraz sprawiedliwości. To jest druga odpowiedź. Jeżeli ty komuś zrobiłaś krzywdę, czy zrobiłeś komuś ogromną krzywdę i stąd jest ten upadek, albo zrobiłeś coś strasznego, gdzie ta miłość właśnie twoja do siebie upadła mocno nisko, to jest powiedziane, żeby przeżyć tą żałobę, żeby przeżyć to i do tego potrzebny jest czas. Tutaj u Was niesamowity teraz się dzieje to lato, to jest niesamowity przełom w Waszym życiu. To lato. I to jest Wam radzone. W ogóle jest też poradzone, jeżeli tak naprawdę bardzo się źle czujesz, naprawdę tracisz energię, wychodź najczęściej jak to możliwe na słońce. Słońce Cię uzdrowi. Mhm. Słońce, morze, plaża, woda, to Cię uzdrowi. Tak masz tutaj poradzone. Dziękuję Ci ślicznie, pozdrawiam, pa pa. Zobaczymy, czy Ty kochasz siebie. Czy Ty kochasz siebie? Czy Ty kochasz siebie? Czy Ty kochasz siebie? Czy Ty masz miłość własną teraz do siebie? Czy Ty kochasz siebie? Bardzo ładnie, tak. Ktoś urodzony we wrześniu, w okolicach września, dziewiątka numerologiczna, ktoś, kto kończy jakąś przeszłość. Patrz, dwie dziewiątki, wow, o niesamowite. Mhm. Tak, kochasz siebie. Ktoś z Was być może teraz też coś przerabia związanego z przeszłością. Też tak może być, prawda? Albo ktoś z Was pracuje nad miłością własną od jesieni. Dobra. Teraz zbadajmy, no to tu jest pięknie. Teraz zbadajmy, na jakim poziomie miłości własnej jesteś w skali od 1 do 12. Na jakim poziomie miłości własnej jesteś teraz? Tu jest upadek, troszeczkę w dół, tak? Na tej skali od 1 do 12 masz minus 4, czyli być może coś się dzieje takiego, gdzie teraz nie jesteś skoncentrowana, skoncentrowany na sobie, na tej miłości własnej, gdzie tak troszeczkę to upadło w dół, ale to jest wytłumaczalne, dlatego że wybrałeś kartę Kopciuszka, gdzie ktoś jest z Was umęczony, może ma zbyt dużo obowiązków, może ma zbyt dużo zajęć, może ma wokół siebie bardzo dużo ludzi, którzy cały czas od niego coś chcą, stąd mamy tą kartę, tak? Tu jest lekki upadek w dół, ale niezbyt widoczny, więc ja uważam, że to jest chwilowy gdzieś taki spadek energii i to się za niedługo podniesie. Będziemy nagrywać takie filmy, może komuś z Was się to wszystko przyda i komuś z Was po prostu ten program ku miłości własnej pomoże się odbić do góry, prawda? Bo na taki mam cel.
w tym kolejnym projekcie moim, żeby Was podnieść do góry. Zresztą poproszono mnie po prostu o to, więc się zgadzam. <laughs> Kilka bardzo fajnych osób, osobowości tutaj na kanale, które mam, poprosiło mnie o takie wspierające filmy, podnoszące i taką samoocenę i w ogóle otwierające właśnie na ten bardzo pozytywny wzrost duchowy. Zobaczymy, jaka jest rada dla Ciebie na ten moment. No widzisz, tutaj bardzo dużo osób... No dokładnie, to jest to, co ja powiedziałam, to się to by zgadzało trochę. Rada na ten moment. Rada na ten moment jest taka, że ktoś właśnie tutaj Ci cały czas, albo ktoś z Was jest bardzo rozproszony, nie może się skupić właśnie na sobie. Dlatego tutaj jest widoczny ten spadek, prawda? Tutaj trzeba naprawdę wziąć się za siebie, mówi karta. Trzeba być stanowczym bardziej. Pokazać zdrowe granice co do ludzi, ale też co do sytuacji, w jakich Wy teraz jesteście. Bo przed Wami pokazują się schody. Wam jest w ogóle radzony wzrost duchowy, Wam jest w ogóle radzone to, żebyście się pieli do góry. A ten spadek w dół, on jest po to, żebyście zrozumieli, że często albo przychodzą ludzie, którzy Was rozpraszają i po prostu przez to nie możecie się skupić na sobie, albo często Wy wchodzicie w jakieś sytuacje, które Was rozpraszają, gdzie Wy potem musicie dawać dużo swojej energii. Bo tu jest pokazana osoba bardzo mądra. Może nie wygląda na taką, nie wygląda, nie pokazuje się być może też, że jest wow, ale tu jest pokazana osoba bardzo, bardzo mądra. I też trzeba uważać, bo jeżeli na przykład Ty chcesz być osobą mądrą i jesteś jakimś mistrzem duchowym albo chcesz komuś pomagać i dawać tą mądrość innym, to też trzeba uważać, dlatego że wtedy znowu koncentrujemy uwagę na innych. Przenosimy tą energię ze swojego serca na innych, czyli w jakimś stopniu nie potrafimy zachować tej równowagi. Owszem, możemy to robić, ale z zachowaniem równowagi. A tutaj jest pokazane, że upadasz w dół, jesteś troszeczkę poza kreską, tak? Jest minus 4. Na poziomie plus 12, minus 12 jesteś na minus 4. Czyli tutaj jest to opuszczenie się w dół spowodowane właśnie przez takie sytuacje. Zdrowe granice, dystans do niektórych spraw jest tutaj poradzony.
Poradzone jest też to, co ja czuję tutaj, aby stać się taką osobą zdyscyplinowaną wobec siebie i wobec innych. Postawić sobie jasne cele. Tak jest tutaj pokazane. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam Cię, papa. Witam Cię bardzo serdecznie. Zobaczmy, czy Ty kochasz siebie. Czy Ty kochasz siebie? Czy Ty kochasz siebie? Te dwie mnie przyciągnęły. Mhm. Tak. Kochasz siebie. Dokładnie tak. Zobacz, jaka fajna karta, nie? Tutaj mamy dziewczynkę, na której głowie jest piesek, czyli jakby taka się pokazuje równowaga, prawda? Między myślami, a między swoją osobą. Czyli ktoś z Was naprawdę fajnie jest połączony ze sobą. Tak to odczuwam. Macie kompatybilność, rozum, umysł, wyższa świadomość plus to, kim jestem, tak? Akceptuję siebie, kocham siebie. Masz dwie karty. Czyli być może również to, jak Ty kochasz siebie, tak samo i też kochasz swoją rodzinę, bliskich albo pracę, projekt, działalność, którą wykonujesz. Tu jest niezwykła, niezwykła kompatybilność, tak? Tu jest dwójka, tu po dodaniu jest dziesiątka, czyli jeden, czyli pełen taki 21, pełen cykl zachowany, zachowana równowaga, tak? Na ten moment. Jak najbardziej tak, bardzo mi się to podoba. 21. 21. Szóstki numerologiczne mogłam ściągnąć, czwórki numerologiczne, jedynki numerologiczne. Też osoby urodzone wiosną, bądź latem, bądź zimą, styczeń. No zobaczymy, co będzie dalej. Teraz się zapytamy, na jakim poziomie miłości własnej Ty teraz jesteś. Na jakim poziomie miłości własnej Ty teraz jesteś? Na jakim poziomie miłości własnej Ty teraz jesteś? W tym momencie. Jest upadek w dół. Czyli jest jakiś problem. Odzywa się jakaś przeszłość, ktoś z przeszłości. Jest upadek w dół, jest jakiś problem u Ciebie, bo masz w skali od 1 do 12, masz 9 na minusie, czyli tu jest ten upadek w dół, ale tam była piękna praca nad sobą. To co się stało, że teraz tej miłości własnej nie ma? Z przeszłości jest coś nierozwiązane, przeszłość nie daje Ci spokoju, ktoś z przeszłości powrócił, ktoś pootwierał jakieś stare rany. Rada dla Ciebie na ten moment. Rada dla Ciebie na ten moment. Rada dla Ciebie na ten moment.
Ty musisz dokładnie, zobacz. Tu się pokazują oczy, tu oczy, tu oczy. Ona patrzy do góry na tego pieska, to tak odczuwam. Ciało, umysł, myśli. Musisz złapać tą równowagę, ten balans, który on gdzieś tam był wcześniej. Tutaj jest powiedziana taka rada, musisz mieć oczy i uszy szeroko otwarte. Musisz rozegrać coś. Związane to może być z domem albo na terenie Twojej pracy. Coś musisz rozegrać, ale naprawdę być tutaj niesamowicie ostrożną osobą. Tu się nie ma czego bać. Tu trzeba, zobacz, te oczy mi się pokazały, tutaj też oczy. Musisz cały czas mieć tą równowagę. Musisz znaleźć tą równowagę. Musisz uruchomić to, co miałaś, miałeś kiedyś. Musisz to złapać. Tego, że coś tutaj się rozgrywa, jakaś gra, ważna gra w Twoim życiu. Tak? I teraz co jest ciekawe jeszcze, co jest pokazane. Skup się na tym również, co się dzieje z Twoim ciałem, to co jesz, to co wchłaniasz, to co wlewasz do swojego ciała. Niektórzy z Was może teraz sięgają po alkohol, albo źle się odżywiają, albo nie wiem, nie są wystarczająco nawodnieni. Tutaj też jest bardzo ważne, to jest to teraz powinieneś bardzo skupić się na sobie, ja to tak czuję, tak? Bo tutaj była niesamowita kompatybilność. Ta miłość własna tutaj praktycznie na wysokim bardzo poziomie, ona była w tym momencie opadła, ale potrafisz kochać siebie, tak? Potrafisz. W tym momencie jest upadek w dół. Teraz tak, jeszcze jedną, bo tak czuję, rada dla Ciebie. Co zrobić, żeby odzyskać wreszcie tą miłość własną, która tutaj widzę, że była, ta harmonia, ta równowaga. Tutaj jest powiedziane, żeby poukładać sprawy z jakimś dzieckiem, pomyśleć o dziecku, poukładać sprawy z dzieckiem, albo jeżeli nie masz dziecka, nie chcesz mieć dziecka, zająć się czymś, co będzie twoje. Po prostu tak. Mieć coś swojego, co będzie twoje, że ty w tym będziesz czuła, czuł cząstkę siebie. I też właśnie kolejny raz tutaj pokazane jest, aby dbać o swoją energetykę i skupić się na tym, co jesz, co wlewasz do swojego organizmu. Bardzo ważne to jest. Dobrze? Dziękuję Ci ślicznie. Pozdrawiam. Pa, pa. Witam Cię serdecznie. Czy Ty kochasz siebie teraz? Znaczy nie ogólnie. Czy Ty kochasz siebie? Ogólnie. Bo na teraz będziemy robić drugi rozkład. Czy Ty kochasz siebie? Czy Ty kochasz siebie? Myślisz o sobie, skupiasz się na sobie. Czy Ty kochasz siebie?
Mimo jakichś problemów i blokady nadziei, ktoś z Was stracił nadzieję, tak? Ktoś z Was ma jakiś problem z uwierzeniem w coś. Z uwierzeniem, że coś się zmieni w jego życiu, że coś się stanie. Ty kochasz siebie, tak? Ty kochasz siebie. Dwójeczka. To może mieć związek z relacją jak najbardziej. Obojętnie o jakiej relacji mówię, zawodowa, rodzinna, romantyczna, jakaś taka, wiesz, niespełniona, cokolwiek tutaj, o czymkolwiek my byśmy mówili. Zresztą zobacz, wybrałeś obiekt, gdzie ten strażak, on prowadzi tak, ten samolocik, to jest odwrócone, więc gdzieś ktoś z Was stracił kontrolę nad czymś, nad kimś. Dlatego teraz może tak być, że jest tutaj problem. Ale zobaczmy, może kontrolę nad sobą. Może tak być, kontrolę nad sobą. Tu mogłam ściągnąć dwójeczki numerologiczne też, bo kogoś urodzonego w okolicach lutego. Coś się wydarzyło w okolicach lutego. Zobaczmy, jaki poziom miłości własnej masz teraz w skali od 1 do 12. Jaki poziom miłości masz teraz? Miłości własnej. No i dobrze, masz 4 na plusie. No i bardzo ładnie. Czyli tu jakaś jest utrzymana stabilizacja w tej miłości własnej. Nie pozwolisz sobie wejść na głowę. Czwórka to są zawsze stałe fundamenty, jakiś konserwatyzm, tak? Jakaś ideologia. Masz taką silną ideologię, jakieś takie spojrzenie na siebie, która nie pozwala innym ludziom, żeby ci weszli na głowę, żeby właśnie... Albo ktoś z Was próbuje odzyskać kontrolę nad sobą, albo nad jakąś sytuacją. Też tak może być, bo tą kartę można tłumaczyć na dwojaki sposób. To jest to, że ja wiem, kim jestem, ja wiem, co reprezentuję, kogo reprezentuję i ja nie pozwolę, żeby ktokolwiek wszedł w moją tą przestrzeń miłości własnej. Czasami ta czwórka jest trudna, bo dzisiaj nawet czytałam o czwórkach. Jeżeli ktoś ma tam czwórkę z urodzenia, to są takie osoby, które ciężko zmienić, prawda? Które mają gdzieś taki swój pogląd na świat, na życie i ciężko je zmienić. Czasami czwórki to też są osoby, które wybierają samotniczy tryb życia dla własnej wygody i spokoju, prawda?
Czwórka to też jest rodzina, to też jest coś, co ty kochasz, coś, co ty lubisz robić, tak? Czwórka to też jest jakiś fundament, który został już zbudowany i nie pozwoli, żeby ktoś to zburzył. No ciekawe. Zapytajmy się teraz, wyleciała sama. Rada dla Ciebie. Co ma wisieć, to nie utonie. Jeżeli coś się nie układa, poczekaj, daj temu czas. Tutaj jeżeli to samo któryś obiekt miał tą samą radę. Jeżeli ktoś spiskuje wokół Ciebie, wydaje Ci się, że ktoś Cię obmawia, ktoś jest za Twoimi plecami nieszczery, to ta osoba musi sobie to potem po prostu przemyśleć, to zachowanie. Ona musi z tym się skonfrontować. Jeżeli to ty gdzieś, tobie się wydaje właśnie, że musisz gdzieś się czegoś dowiedzieć, że albo to ty komuś zrobiłaś, ale to nie sądzę, bo ty kochasz siebie. Czy ty komuś zrobiłaś jakąś krzywdę, żeby teraz cierpieć, płakać, przejść to, jakaś żałoba tu mi się pokazuje, nie wiem. Przejść jakiś trudny okres w życiu, poczekać, przeczekać. Potrzebujecie słońca, potrzebujecie gdzieś jakiegoś wyjazdu nad morze, nad jeziorko, nad wodę. Potrzebujecie też troszeczkę zabawy i takiego odpuszczenia potrzebujecie troszeczkę w waszym życiu. Chodzi mi o jakąś taką rozrywkę. Nie dyskoteka czy tam impreza, tylko wyjście gdzieś do natury, wyjazd gdzieś do natury, tak mi się pokazuje. I celebrowanie każdej chwili, ale to wyskoczyło samo, ale zapytam teraz, jaka jest rada dla Ciebie. Nie wiem dlaczego, ja tylko czytam, co jest w kartach. Powiedziane jest, żeby się troszeczkę schować. Nie wiem, przed kimś, przed czymś. Na chwilkę się schować. Pobyć samemu. Bo tutaj znowu się pokazywał, tam mi się pokazywał spiskowiec, tu mi się pokazuje gangster. Tutaj ktoś komuś zrobił jakąś krzywdę i trzeba byłoby po prostu tutaj przeczekać, odejść, schować się. I jeżeli przyjdzie taki moment, ty będziesz wiedzieć, taki moment, sygnał, że już dość, wtedy wychodzisz z tunelu. Dlaczego powiedziałam z tunelu? Pomyślałam tunelu. Wychodzisz z tunelu, wychodzisz z ukrycia. Jeżeli tu chodzi o jakąś osobę, a nie o tobie mówimy teraz, jeżeli tu chodzi o jakąś osobę, jeżeli ktoś z Was Zamilkł. Może to jest jakaś przeszłość. Jeżeli ktoś z Was zamilkł, nie odzywa się do kogoś, bo ktoś komuś zrobił jakąś krzywdę, to tutaj jest powiedziane, aby czekać sygnału, aby wyjść z ukrycia. Oczekuj sygnału, aby wyjść z ukrycia. Jeżeli to zrobiła jakaś osoba, to daj temu czas i po prostu oczekuj sygnału, aż to się zakończy. Samo się musi zakończyć. Tutaj ktoś musi sobie coś przemyśleć. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam Was serdecznie, do kolejnych filmów. Pa, pa!